Galaxy Note zawsze wyróżniał się na tle podstawowej linii koreańskiego producenta. Już niebawem, bo za około 3 miesiące poznamy Note'a serii 20. Póki co ubiegłoroczne koreańskie cudo dostępne jest w dużo niższej cenie. Pytanie brzmi, czy 9-miesięczna konstrukcja Note'a 10 w wersji z plusem wciąż warta jest naszej uwagi oraz zakupu? Pomimo faktu, że trochę wody w rzece już upłynęło, koncept bryły Note'a 10 Plus jest nadal bardzo atrakcyjny. Moim zdaniem seria Galaxy Note 10 to jedne z najlepiej zaprojektowanych i wykonanych urządzeń w historii. Absolutny top of the top urządzeń mobilnych. Dobry design przemawia do każdego. Galaxy Note 10 Plus jest najbardziej eleganckim, smukłym i śmiałym telefonem koreańskiego wytwórcy. S20 Ultra jest nie wiadomo czym. W pudełku oprócz telefonu znajdziemy w sumie niewiele. Podstawowy pakiet zawiera 25W ładowarkę, przewód z obu stron zakończony wtykami USB-C, kluczyk, zapasowe rysiki do S Pena oraz przewodowe słuchawki sygnowane logo AKG. To wszystko. Wymiary urządzenia to 162,3 na 77,2 na 7,9 mm. Waga telefonu wynosi 196 gramów, a więc nie przekracza mitycznej dwusetki. Dzięki temu możemy uważać konstrukcję za lekką, a biorąc pod uwagę wymiary Note'a 10 Plus oraz jego pokaźną baterię, za wręcz filigranową. Zarówno z przodu, jak i na pleckach mamy Corning Gorilla szóstej generacji. Szklane powierzchnie dystansuje od siebie aluminiowa wąziutka ramka. Górę i dół spłaszczono, upodabniając tym samym Note'a do starszych Xperii. I nie ukrywam, że taki zabieg bardzo mi się podoba. Dłuższe krawędzie urządzenia wyraźnie zakrzywiają się ku sobie, tworząc charakterystyczne obłości. Zarówno profil owych krzywizn, jak i szklany materiał powoduje, że praktycznie nie ma mowy o wyślizgnięciu się urządzenia z dłoni. Choć wydaje się to niemożliwe, w porównaniu z Note'em 9 prezentowany przez nas telefon jest jeszcze cieńszy. Tył Note'a 10 Plus wygląda elegancko z pionowym systemem potrójnego aparatu po lewej stronie. I znów muszę chwalić. Moduł aparatu jest niewielkich rozmiarów i tylko nieznacznie wystaje ponad powierzchnię. Ułożony na płaszczyźnie nie chwieje się. Trzeba wyrazić uznanie dla Samsunga za upakowanie optyki w tak niewielkiej przestrzeni. Brawo! Obok układu trzech soczewek odnajdziemy jeszcze diody doświetlające oraz czujnik głębi. Tył urządzenia jest idealnie gładki, lustrzany. W moim modelu Aura Glow telefon załamuje światło i tworzy nieziemsko piękne, różnokolorowe aranżacje. Podobny efekt uzyskiwało się obracając w kierunku światła płytę CD.
Tu jest podobnie, tylko jeszcze bardziej. Dzięki takiemu zabiegowi, a także dzięki znakomitemu projektowi oraz wykonaniu, Galaxy Note 10 Plus jest bezsprzecznie jednym z najbardziej atrakcyjnych wizualnie telefonów, jakie kiedykolwiek powstały. Taki był zresztą zamysł producenta. To właśnie niepowtarzalny, luksusowy wygląd miał za zadanie przyciągnąć wzrok klientów. Powiedziałbym, że się udało, bo ja się dałem skusić. I jest w tym wszystkim tylko jedno ale. Niestety niezbyt długo nacieszymy się kolorami tęczy plecków Samsunga. Rzecz w tym, że tylne szkiełko nieziemsko się brudzi. To znaczy naprawdę. Całość palcuje się niemiłosiernie. Tak więc nie pozostało mi nic innego jak zaopatrzenie urządzenia w zgrabne etui. W odróżnieniu od panującej mody przednią kamerkę zainstalowano u góry w centralnym punkcie telefonu. Galaxy Note 10 Plus jest urządzeniem niemalże bezramkowym. Jak już wspomniałem, u góry centralnie umieszczono soczewkę modułu przedniej kamery. Nieco powyżej, jakby się dobrze przyjrzeć, dostrzec można miniaturowy głośniczek. Naprawdę mały. Jest to jeden z dwóch głośników umieszczonych u góry telefonu. A teraz czas na szybkie tournée po ramce Note'a 10 Plus. Dolna płaska krawędź to gniazdo wraz z rysikiem S Pen, głośniczek, wejście komunikacyjne w standardzie USB-C, a także maleńki otworek, a więc mikrofon. Prawa strona telefonu pozbawiona jest jakichkolwiek manipulatorów. Na lewej umiejscowiono zaś dwa. Pierwszy z nich to przywoływacz Bixby, drugi zaś odpowiada za zmianę poziomu głośności. Guzik od Bixby może stać się wyzwalaczem innej dowolnej aplikacji, np. aparatu. Warto również wspomnieć, że umieszczenie przycisków po stronie lewej jest dość nietypowe. Przeważnie mimo wszystko jest to strona prawa. Tym razem na drodze klasycznemu rozwiązaniu stanęła elektronika S Pena, którą umieszczono akurat w prawej części telefonu. Koniec końców dość łatwo jest się przyzwyczaić do przycisków na lewej stronie. U góry znajdziemy hybrydowy tray na dwie karty w standardzie nano SIM lub też combo nano SIM plus karta microSD. Górna ramka to również małe owalne wycięcie na głośniczek oraz malutką dziurkę mikrofonu redukującego szum. I to wszystko. Głośniczki Note'a 10 wyglądają bardzo niepozornie. Myliłby się jednak ten, kto twierdziłby, że grają słabo. Grają bardzo przyzwoicie i głośno. Smartfon nie posiada za to gniazda pod wtyk mini jack. Żeby posłuchać sobie muzy, będziemy musieli skorzystać z dostarczonych słuchawek AKG, dokupić Samsungową przejściówkę lub też zaopatrzyć się w zestaw Bluetooth. To ostatnie nie powinno być problemem, no bo skoro stać cię na Note'a, to zapewne stać cię również będzie na dobre słuchawki bezprzewodowe. Producent zachwala walory audio urządzenia. Bębenek podbija również firma AKG odpowiadająca za tuning telefonu. I nie ma się co dziwić. Urządzenie brzmi naprawdę dobrze. I choć nie jest to może najlepiej brzmiący smartfon na rynku, ale i tak jest grubo powyżej średniej. Odsłuch audio po protokole Bluetooth nie rozczarowuje. Dźwięk jest właściwie zbalansowany, bogaty z szeroką sceną i ciepłym dołem. Mogłoby być więcej dynamiki, ale jest dobrze. Zadziwia również bardzo dobra jakość połączeń. Zaskakuje dobrą redukcją szumu i ogólnym wysokim poziomem głośności.
Samsung zdobył 13 nagród DisplayMate za wyświetlacz w Note 10 Plus. OLEDowy ekran o przekątnej 6,8 cala i rozdzielczości 1440 na 3040 pikseli jest znakomity. Panel urządzenia spływa po bokach ku ramce, wypełniając szczelnie front telefonu. Tak wielki ekran w tak ogromnym urządzeniu robi piorunujące wrażenie. Proporcja wyświetlacza do wielkości bryły wynosi 91%. Dynamic AMOLED jest ostry jak brzytwa. Upakowanie pikseli wynosi 498 ppi i ma to przełożenie na szczegółowość wyświetlanego obrazu. Ekran Note'a 10 Plus jest również bardzo jasny. Kontrast oraz poziom czerni ekranu są, jak to u Samsunga, wzorowe. Mam świadomość, że w 2020 roku królują panele dużo szybsze. 120 Hz nie jest niczym niezwykłym w tegorocznych flagowcach. Tutaj natomiast liczbę 120 dzielimy na pół. Pomimo tego faktu ekran Note'a 10 Plus wciąż jest jednym z najlepszych na rynku. Imponuje świetnymi kolorami, atramentową czernią, wyjątkową jasnością i ostrością. Panel Note'a 10 Plus jest wręcz stworzony do wyświetlania rozmaitych treści multimedialnych. Po pochwałach adresowanych w stronę wyświetlacza urządzenia pora na przyganę. Dotyczy ona skanera linii papilarnych zatopionego w ekranie. Nie wiem, czy to jedynie przypadłość mojego Note'a, ale element ten działa nie najlepiej na moim telefonie i jest to eufemizm. Ultrasoniczny czytnik zastosowany w koreańskiej konstrukcji jest zbyt wolny i zbyt często się myli. Z pewnością nie powinien znaleźć się w smartfonie klasy premium. Sercem testowanego Samsunga jest 7-nanometrowy Exynos 9825. Przynajmniej w Europie. Ten energooszczędny chipset plus GPU Mali G76 MP12 plus 12 GB pamięci RAM plus Universal Flash Storage wersji 3.0 jeszcze długo zapewnią nam zapas mocy w najbardziej wymagających grach czy aplikacjach. Bateria zastosowana w Samsungu nie jest zła, nie można też jej nazwać przesadnie dobrą. Jest po prostu ok. 4300 mAh powinno zapewnić jeden dzień dość intensywnego użytkowania. Ale to wszystko. W żadnej mierze Samsung Galaxy Note 10 nie może zostać ochrzczony mianem dwudniowca. Biorąc jednak pod uwagę fakt, że w zestawie otrzymujemy 25W szybką ładowarkę, ten jeden pełny dzień intensywnej gry i zabawy jest jak najbardziej akceptowalny. Telefon od 0 do 100% naładujemy w około 70 minut. Samsung sprzedaje również szybsze, bo 45W ładowarki kompatybilne z Note'ami. Moim zdaniem jednak nie ma sensu przepłacać. Jak na urządzenie z wyższej półki przystało, mamy tu także ładowanie indukcyjne oraz ładowanie zwrotne. Pomimo ukazania się nowej linii Samsungów, jakość zdjęć robionych Note'ami nie odbiega znacząco od tegorocznych propozycji koreańskiego producenta. Nadal jest świetnie. To, co mnie natomiast absolutnie ujęło w tym telefonie, to relatywnie niewielki moduł foto, który zmieścił w sobie sporo optyki.
Do dyspozycji otrzymujemy przecież bardzo wszechstronny, kompletny zestaw rozmaitych soczewek na czele z ultra szeroką jednostką, standardowym obiektywem, soczewkami telefoto oraz dobrym czujnikiem głębi. Nie będę w detalach rozwodzić się na temat jakości zdjęć, jakie wykonamy Note'em 10+. Powiem tylko, że przy dobrym świetle jest bardzo dobrze. Kolory są wprawdzie trochę podbite jak to w Samsungach, ale przez to są miłe oku. HDR działa bezbłędnie, a szczegółowość ujęć nie pozostawia nic do życzenia. Muszę pochwalić bardzo szeroki kąt, który jak na swoją charakterystykę zniekształca w dopuszczalnych granicach. Telefoto też jest całkiem niezłe. Zdjęcia nocne są zawsze wyzwaniem dla urządzeń mobilnych. Note sprawdza się całkiem nieźle w warunkach ograniczonego światła. W porównaniu z tegorocznymi mistrzami Night Photo nie wypada on wcale źle, co widać na załączonych obrazach. W kwestii wideo też powinniśmy być zadowoleni. Mamy tu 4K w 60 lub 30 klatkach na sekundę oraz 1080p w 60, 30 lub 240 fps-ach. Jest też znakomita optyczna stabilizacja obrazu. Nie ma za to 8K, na którym chyba nikomu jeszcze specjalnie nie zależy. Urządzenie kontrolowane jest przez system Android 10 wraz z doskonale znaną nam nakładką systemową One UI w wersji 2.1. Samsung Galaxy Note 10 Plus znany jest ze swojej produktywności oraz integracji ze środowiskiem firmy Microsoft. Link to Windows czy wsparcie dla pakietu Office są tego dobrymi przykładami. To, co jednak przez lata wyróżniało serię Note, to oczywiście rysik S Pen. Ulepszany z edycji na edycję, tym razem doczekał się żyroskopu, który umożliwia sterowanie gestami w powietrzu. Teraz możemy zmieniać tryby aparatu czy sterować muzyką, nie dotykając ekranu. I choć przyznaję, że może to być przydatne w pewnych sytuacjach, ja postrzegam to raczej jako ciekawostkę. O wiele bardziej przydatnymi funkcjami, z których regularnie korzystam, jest odręczne sporządzanie notatek oraz pisanie e-maili. Bogactwo funkcjonalności S Pena nie kończy się jednak na tym. Przeciwnie. Aplikacji oraz zastosowań magicznego rysika jest o wiele, wiele więcej. Mówiąc szczerze, S Penowi musiałbym poświęcić osobny, dość długi odcinek. Jest tego aż tak dużo. Inteligentne wycinanie fragmentów ekranu, pisanie po ekranie, tłumacz, lupa czy dodawanie odręcznych komentarzy bezpośrednio w kalendarzu. Nie wspominając już o możliwości szkicowania, podpisywania skanów dokumentów czy rysowaniu na obiektach 3D w czasie rzeczywistym. Sky is the limit. Zdaję sobie sprawę z faktu, że nie każdy i nie w jednakowym stopniu będzie korzystał z rysika. Ja osobiście cały czas to robię i cóż, S Pen regularnie zaskakuje mnie nowymi możliwościami. Już za chwileczkę, już za momencik poznamy nowego Note'a. Tymczasem dziesiątka plus wciąż jest z nami i kusi niezmiennie swoją piękną, luksusową formą oraz bogatymi możliwościami.
Mnie to urządzenie absolutnie oczarowało, ale ja jestem już w takim wieku, w którym diametralnie zmieniają się priorytety. Doceniam przepiękną, ultrasmukłą bryłę urządzenia, wyjątkowe wykonanie i unikatowe rozwiązania zastosowane w tym telefonie. Celowo nie wspominam o takich rzeczach jak dobre foto czy ponadprzeciętne audio. To są kwestie oczywiste. Jednak to właśnie komfort użytkowania Note'a 10 Plus jest dla mnie ostatecznym argumentem przemawiającym za posiadaniem tego smartfona. Popularny i trudny do zdefiniowania user experience. Nigdy wcześniej żadne inne urządzenie nie dostarczyło mi tyle frajdy co Galaxy Note 10 Plus. Dzięki za oglądanie. Już niebawem kolejne, mam nadzieję, ciekawe urządzenia i jeszcze więcej subiektywnych recenzji. Zachęcam Was gorąco do odwiedzenia naszego Instagrama oraz Facebooka. Znajdziecie tam jeszcze więcej materiałów dotyczących testowanych urządzeń. Zostańcie, moi drodzy, z nami. Do miłego, cześć!